Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek serii Gry Margonem. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy sobie questy eventowe Sabat Czarownic dwa tysiące dwadzieścia dwa, a więc zaczynajmy sobie tutaj od razu e, wybrać z kilku stroi, tak? No ja sobie wezmę, e, a w sumie obojętnie, tą sobie weźmiemy. Okej, dobra, przebierzemy się od razu i gadamy z naszą Atalią. I zobaczymy, co tutaj będzie dalej. Dobra, dialog automatyczny. Quest jest dość krótki, więc też spoko. Przeklikujemy i lecimy dalej. Yy, mamy Adariela. No to było do przewidzenia, bo to są te same questy co dwa lata temu, więc naprawdę no lipa, lipa jest. Myślałem, że będzie coś yy, lepszego, no ale no niestety, no. Takie życie. No i pewnie będziemy musieli lecieć yy, za niedługo do tego. Yy, no to nieźle się wkopałeś, pomóc z Atalią. Gadamy z nią oczywiście. I co dalej? Poczekaj, aż czarownica odbierze runę. Strażni są od Amry. Okej, czyli pewnie będziemy musieli poczekać tak z minutę, dwie. Więc ja tutaj zrobię cięcie i te pewne kwestie tutaj przyspieszę, żebyście nie tracili po prostu cennego czasu.
Hellcat. Coming like a hell. Like a Hellcat.